Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy sobie o wymaganiu od dzieci, nie tylko od święta. Obecny czas jest prawdopodobnie najdłuższym okresem, jaki spędzamy razem ze swoimi dziećmi. Wykorzystajmy te najdłuższe wakacje na nauczenie dzieci umiejętności, na które na co dzień nie mieliśmy czasu. Z każdym rokiem z przykrością obserwuję, że dzieci i młodzież stają się coraz mniej samodzielne. Jeszcze kilkanaście lat temu czymś zwyczajnym był fakt, że dzieci same wracały ze szkoły do domu, potrafiły przygotować prosty posiłek, odrabiały lekcje bez pomocy rodziców, a pomaganie w codziennych obowiązkach było normą. Coraz częściej słyszę jednak o braku samodzielności młodych ludzi. Od fryzjerki dowiaduję się, że dwudziestoparolatek przychodzi do fryzjera z mamusią i to mamusia mówi, jak pani fryzjerka powinna obciąć syneczka. Od znajomych przedsiębiorców słyszę historię, że na rozmowy rekrutacyjne przychodzi się z rodzicami. Od pani pracującej w dziale rekrutacji słyszałam, że na rozmowy przychodzą tylko matki. Wiecie dlaczego? Bo synek nie jest w stanie wstać na ósmą rano na rozmowę kwalifikacyjną. To zdecydowanie dla niego za wcześnie. Zdarza się też, że młodzi ludzie przychodzą na rozmowę o pracę pod wpływem narkotyków. Zjawiają się również na rozmowach kwalifikacyjnych nieadekwatnie ubrani. Menadżer opowiadał mi, że chłopak przyszedł na rozmowę w t-shircie i szortach i twierdził, że interesuje go tylko stanowisko menadżerskie. Młodzi studenci opowiadają mi, że bardzo często muszą uczyć swoich współlokatorów sprzątać lub pomagać im w gotowaniu. Tych przykładów pochodzących tylko z mojego życia naprawdę mogłabym mnożyć. Gdzie się podziała samodzielność u młodych ludzi? Będąc teraz w domu, zaangażujmy się w fakt, aby nauczyć dzieci pomagania w obowiązkach domowych. Często widzę, że podchodzimy do wielu spraw idąc na tak zwaną łatwiznę. Zamiast wymagać od dzieci, wolimy zrobić coś za nie. Jednak czy taka postawa ma na dłuższą metę sens? Obecnie nawet do pracy sprzątaczki bardzo często wymagane jest wykształcenie wyższe, bo maszyny, idąc postępem technologicznym, są coraz bardziej skomplikowane. Nawet w dyskontach typu Biedronka potrzebne są coraz większe kwalifikacje, bo Biedronka idzie w stronę technologii. Jak młoda, niezaradna osoba ma się poruszać w coraz bardziej wymagającym świecie? Obecna sytuacja od nas dorosłych będzie wymagała coraz większej elastyczności i umiejętności adaptacyjnych. Pomyślmy teraz o dzieciach i młodych ludziach, których kompetencje są coraz niższe.
Dziesięć lat temu mieliśmy kryzys ekonomiczny, który spowodował, że w Europie Zachodniej młodym ludziom bardzo trudno było o pracę. Ta tendencja utrzymała się przez te dziesięć lat, a teraz zapewne będzie jeszcze trudniej. My w Polsce tego nie odczuliśmy, bo nasz kraj miał tendencję wzrostową gospodarczą. Obecnie jednak nie ma co się łudzić, tak dobrze nie będzie. W Hiszpanii po tamtym kryzysie wzrosła ilość kieszonkowców i drobna przestępczość. Wiecie dlaczego? Bo młodzi ludzie byli przyzwyczajeni do dobrobytu i nie chcieli, aby im standard życia spadł, więc niedostatki ekonomiczne rekompensowali sobie kradnąc. Pomyśl, co z tego, że teraz będziesz robił wszystko za swoje dziecko, będziesz odrabiał zadania domowe, sprzątał i podtykał mu wszystko pod nos. Jest to bardzo prosty sposób, abyś wychował sobie kalekę życiową i słabego psychicznie człowieka. Jeśli chcesz, żeby twoje dziecko zdobywało kompetencje życiowe, musisz mu to umożliwić i wesprzeć je w nauce. Wiecie, dlaczego młodzi ludzie mają coraz więcej problemów z matematyką? Bo brakuje im doświadczeń, które rozwijają kompetencje matematyczne. Nauka gotowania to przecież przeliczanie jednostek, uczenie się o kształtach. Nakrywanie do stołu to podział na zbiory i nauka arytmetyki. Przestawianie pralki to nauka grupowania. Dlaczego dzieci sprawiają w szkole coraz więcej problemów wychowawczych? Dziecko z domu wynosi wzorce zachowań. To środowisko domowe uczy nas, jak radzić sobie w sytuacjach społecznych. Później, tak jak postępują w domu, zachowują się w przedszkolu czy w szkole. Jeśli dziecko nie radzi sobie w placówce wychowawczej, to oznacza, że nie ma narzędzi społecznych do rozwiązywania konfliktów, dogadywania się z innymi czy odwagi, aby poprosić nauczyciela lub wychowawcę o pomoc. Dzieci uczą się przez naśladowanie zachowań dorosłych. Niestety, jak możecie zaobserwować, zachowania negatywne kopiują dużo szybciej niż te pozytywne. Może my, dorośli, powinniśmy sobie zadać pytanie, dlaczego tak jest? Często narzekamy, dzieci nie chcą się uczyć, nie rozwijają swoich zainteresowań, brakuje im ambicji. Zadajmy sobie pytanie, czy my wykonujemy sumiennie swoje obowiązki zawodowe i prywatne? Czy radzimy sobie ze swoimi emocjami? Czy poszerzamy swoją wiedzę i dokształcamy się? Czy poświęcamy czas, aby wytłumaczyć naszemu dziecku, jak ma sobie radzić w określonych sytuacjach? Rozmawiamy o jego problemach czy emocjach. Do wygody i komfortu bardzo szybko każdy się przyzwyczaja. Dlatego tak ważne, abyśmy uczyli dzieci już od najmłodszych lat stawiania sobie wymagań. Im później zaczniemy, tym opór i niechęć do współpracy ze strony młodego człowieka będzie coraz większy.
Od czego zacząć? Jak wspomniałam w zeszłym tygodniu, samodyscyplinę ćwiczymy, realizując sumiennie zapisane na kartce obowiązki. Zastosuj to samo, tworząc listę zadań dla swojego dziecka. Dziecko chodzące do szkoły może mieć rozpisany plan dnia, a w przypadku młodszych dzieci możemy zamiast tekstu zastosować obrazki lub symbole, które bez trudu znajdziesz w internecie. Prośmy dzieci, aby samodzielnie odhaczały to, co udało im się zrealizować. A wieczorem poświęćmy im dwie minutki, aby omówić i pochwalić naszą pociechę za dokonane postępy. Twórzmy też listę wspólnych obowiązków domowych, jakie są do wykonania w ciągu każdego tygodnia. Wspólnie możemy je podzielić według kompetencji każdego z domowników. Zachęcajmy dzieci do angażowania się w gotowanie, to teraz takie modne hobby. Znajdźmy dziecku stronę internetową lub kanał na YouTube, gdzie młodzi ludzie gotują. Poprośmy nasze dziecko, aby przygotowało listę rzeczy do zakupienia. Dziecko uczy się przez to planowania i realizacji zadania krok po kroku. Następne nagranie przygotuję o tym, jak pokazać dziecku i nauczyć je samodzielnego odrabiania zadań domowych. Dziękuję bardzo za wysłuchanie.